Przez całą historię imperia były zakładane dzięki armiom, ale przetrwały dzięki złotu. Złoto to nie tylko błyszczący metal, jest ucieleśnieniem suwerenności państwa, niezależności i woli przetrwania nawet w najciemniejszy dzień. Ale dziś w Moskwie ta gwarancja została zniweczona. Władimir Putin plądruje tak zwany nietykalny święty skarb Rosji, fizyczne rezerwy złota państwa, aby przedłużyć swoją władzę o kilka miesięcy. To nie jest rutynowy ruch mający na celu zrównoważenie budżetu. To gospodarcze samobójstwo supermocarstwa. Przy spadających dochodach z ropy, kurczących się rezerwach juanów i sankcjach zaciskających pętle, Putin złamał ostatnie i najbardziej niebezpieczne tabu. Ale największą ironią tej katastrofy jest to, kto zabiera to złoto. Najbardziej tajny skarbiec państwa, ten ogromny rezerwuar złota przechowywany na czarną godzinę, jest teraz przenoszony do skarbców oligarchów i skorumpowanych banków. Aby zrozumieć skalę tej zdrady, musimy najpierw spojrzeć na zimny język liczb, a potem na miejsce zbrodni, które te liczby ukrywają. Przedwojenna Rosja gromadziła złoto jako strategiczną doktrynę. Celem było przetrwanie nawet po odcięciu od zachodniego systemu finansowego. Ale dziś ta linia życia jest przecinana. Dane nie kłamią. Patrząc na dane z Banku Centralnego Rosji i Ministerstwa Finansów, a także na wyciekłe raporty wywiadowcze, widzimy przerażający upadek. Na papierze Rosja może nadal wydawać się mieć piąte co do wielkości rezerwy złota na świecie, około dwa tysiące trzysta trzydzieści ton. Ale diabeł tkwi w szczegółach, a raczej w płynnych aktywach. Na początku wojny Narodowy Fundusz Majątkowy N W F posiadał czterysta pięć ton złota, natychmiastowo wymienialny skarbiec wojenny. Do listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku liczba ta spadła do zaledwie stu siedemdziesięciu trzech ton. To oszałamiająca strata pięćdziesięciu siedmiu procent. Ponad połowa zniknęła w ciągu zaledwie trzech lat, aby sfinansować płonące czołgi i eksplodujące składy amunicji na ukraińskich stepach. Więc komu sprzedawane jest to złoto? Tutaj zaczyna się najciemniejsza i najbardziej rabunkowo pachnąca część historii. Rosja nie może sprzedawać swojego złota na globalnych rynkach takich jak Londyn, Zurych czy Nowy Jork z powodu międzynarodowych sankcji embarg G siedem. Dlatego to złoto nie zmienia właściciela za międzynarodową wartość, lecz na rynku krajowym. Kreml sprzedaje fizyczne sztabki złota z państwowego skarbca do kontrolowanych przez siebie banków państwowych i oligarchów za kulisami. W przeszłości te transakcje były jedynie zapisami księgowymi. Złoto przechodziło z jednej instytucji państwowej do drugiej, ale fizycznie pozostawało w tym samym miejscu.
Teraz jednak sytuacja się zmieniła. Złoto fizycznie opuszcza skarbiec. To jest równie mocny znak pilnej potrzeby reżimu na gotówkę, walutę fiducjarną, czyli rubla, jak i wyścig elity, aby wymienić swoje tracące na wartości ruble na prawdziwe pieniądze państwa, złoto, przed nadchodzącym upadkiem. W pewnym sensie to jak pasażerowie z kabiny kapitana wsiadający pierwsi do łodzi ratunkowych, gdy statek tonie. Oligarchowie i banki zabezpieczają swoje aktywa, kupując złoto państwowe. Ten mechanizm to pułapka płynności. Putin oddaje najważniejszy strategiczny zasób kraju elitarnej grupie, którą stworzył, aby zamknąć deficyt budżetowy, wypłacić żołnierzom pensje i pokryć koszty amunicji kupowanej od Iranu i Korei Północnej. Prognozowany deficyt budżetowy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty przekroczył czterdzieści osiem miliardów dolarów. Dochody z ropy naftowej spadły o dwadzieścia siedem procent z powodu limitów cenowych i malejącego globalnego popytu. Nawet rezerwy juanów w krajach przyjaznych się wyczerpują. Pozostaje tylko jedno – złoto. Według raportów wywiadowczych Rosja planuje sprzedać kolejne dwieście trzydzieści ton złota w pozostałej części roku dwa tysiące dwudziestego piątego, dodając do tej ilości kolejne sto piętnaście ton w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Jeśli to tempo się utrzyma, rezerwy złota Narodowego Funduszu Majątku Rosji, jego funduszu na czarną godzinę, zostaną całkowicie wyczerpane w ciągu kilku najbliższych lat. Sprzedaż rezerw złota to nie tylko kwestia zmiany liczb w arkuszu Excel w Moskwie. Tworzy to ogromną falę zniszczenia w rosyjskiej tkance społecznej i gospodarczej, której naprawa zajmie dekady. Pierwszym miejscem, które ta fala uderza, jest poczucie zaufania rosyjskiego narodu. Historycznie złoto było najsilniejszą kotwicą dla waluty, mianowicie rubla. Obecność złota w skarbcach banku centralnego daje społeczeństwu pewność, że nawet jeśli nasze papierowe pieniądze staną się bezwartościowe, za państwem stoi prawdziwa wartość. Teraz ta kotwica jest wyrywana z łańcuchów. Sprzedaż złota otwiera wrota dla swobodnego spadku rubla. W miarę jak rezerwy się kurczą, zdolność banku centralnego do interwencji w przypadku szoku walutowego lub nowej fali sankcji jest zniweczona. Dla Rosjan oznacza to powrót hiperinflacji i ciemnych, ubogich dni lat dziewięćdziesiątych. Podczas gdy państwo pompuje bezwartościowe ruble na rynek pod pozorem gospodarki wojennej, pozbywa się rezerw złota, które mogłyby zrównoważyć te pieniądze. To jest w najprawdziwszym tego słowa znaczeniu gospodarcze podpalenie. Jeszcze bardziej niepokojące jest to, że ten proces działa jako mechanizm transferu bogactwa. Komu Putin sprzedaje złoto państwowe? Ludziom? Nie. Podczas gdy zwykli rosyjscy obywatele zmagają się z rosnącymi cenami żywności i spadającą siłą nabywczą, nie mają środków na zakup złota państwowego. To złoto trafia do oligarchów lojalnych wobec reżimu, menedżerów banków państwowych i wewnętrznego kręgu Kremla. To największa operacja handlu wewnętrznego i grabieży, jaką widziała współczesna historia.
Widząc, że reżim zmierza ku upadkowi, elity wymieniają swoje zdewaluowane ruble i ryzykowne aktywa na gwarantowane przez państwo złoto. Aby chronić swoje stanowisko, Putin otwiera skarbiec kraju dla tych elitarnych grabieżców w zamian za ich lojalność. Kiedy wojna się skończy lub reżim upadnie, podczas gdy rosyjski naród zostanie bezwartościowym papierem, ci oligarchowie będą zwycięzcami z tonami złota. Prawdziwe bogactwo, które jest ważne wszędzie na świecie. To jest zdrada Rosji. Putin nie tylko rozdaje dzisiaj, ale także przyszłość Rosji oligarchom. Odbiciem tego na poziomie ulicy jest chaos i niedostatek. Rezerwy złota to ubezpieczenie państwa. Są przechowywane do użycia w przypadku trzęsień ziemi, klęsk głodu i poważnych kryzysów. Putin spienięża to ubezpieczenie, aby pokryć codzienne wydatki na wojnę bez szans na wygraną, wypłacać premie żołnierzom, finansować irańskie rakiety. To jak anulowanie ubezpieczenia domu od pożaru i hazardowanie tymi pieniędzmi, a dom Rosji obecnie płonie. Podczas gdy ludzie są usypiani opowieściami o Wielkiej Rosji, finansowy kręgosłup państwa jest w rzeczywistości łamany. Raporty z regionów pokazują, że wypłaty są opóźniane, inwestycje w infrastrukturę zostały wstrzymane, a podstawowe usługi zawodzą. Ponieważ pieniądze, prawdziwe pieniądze, złoto, nie są już wydawane na ludzi, lecz na machinę wojenną i pasożyty, które ją karmią. Ta sytuacja zapala ląd do wybuchu społecznego. Kiedy Rosjanie zrozumieją, że pod przykrywką patriotyzmu okrada się ich własne kieszenie i przyszłość ich dzieci, a złoto państwowe trafia do kieszeni garstki oligarchów, ta cisza ustąpi miejsca wielkiemu gniewowi. Kiedy przenosimy problem z wąskich ulic Moskwy na rozległą szachownicę globalnej geopolityki, śmiertelna skala błędu Putina staje się bardziej oczywista. Dlaczego kraj trzyma złoto? Tylko na wypadek kryzysów gospodarczych? Nie. Dla nuklearnego supermocarstwa złoto oznacza suwerenność. Złoto jest jedyną gwarancją przetrwania bez zależności od dolara, euro czy juana. Patrząc na dzisiejszy globalny układ sił, co robią strategiczni rywale i tak zwani sojusznicy Rosji? Chiny przeprowadzają największą operację zakupu złota w swojej historii w ciągu ostatnich osiemnastu miesięcy. Wypełnia swoje skarbce banku centralnego po brzegi. Dlaczego? Ponieważ chce chronić swoją niezależność finansową na wypadek potencjalnego kryzysu na Tajwanie lub konfliktu z Zachodem. Chiny gromadzą, wzmacniają się i zwiększają swoje rezerwy. Stany Zjednoczone tymczasem pozostaje niekwestionowanym liderem finansowym świata z ogromnymi rezerwami złota wynoszącymi osiem tysięcy sto trzydzieści trzy tony.
Więc co robi Rosja, która postrzega się w tej lidze supermocarstw? Sprzedaje. Podczas gdy jej strategiczni rywale się zbroją, Putin demontuje i wyprzedaje finansową zbroję Rosji kawałek po kawałku. To jest geopolityczne samobójstwo. Rosja, która straciła swoje rezerwy złota, nie jest już supermocarstwem. W najlepszym wypadku jest magazynem surowców dla Chin. W najgorszym to bankrut uzbrojony w broń nuklearną upadłe państwo. Sen Putin o multipolarnym świecie Putina faktycznie przepadł wraz z tymi sprzedażami złota. Ponieważ państwo, które nie potrafi chronić własnej waluty i rezerw, nie może być globalnym biegunem. Tym ruchem Rosja całkowicie oddała swój finansowy los czynnikom zewnętrznym, a w szczególności łasce Chin. Pekin dostrzega bezradność Moskwy. Topnienie rezerw złota Rosji i brak gotówki to niepowtarzalna okazja dla Chin, aby zredukować Rosję do statusu państwa wasalnego. Co ważniejsze, ta sytuacja pozbawia Rosję wszystkich jej strategicznych narzędzi poza odstraszaniem nuklearnym. Supermocarstwo odstrasza nie tylko swoimi pociskami, ale także swoją gospodarką, rezerwami i odpornością finansową. Putin niszczy tę strategiczną głębię, która daje Rosji jej państwowość, dla zdobycia wioski na Ukrainie lub przesunięcia linii frontu o kilometr. Ten obraz przypomina nam upadek carskiej Rosji w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku lub Związku Radzieckiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Gdy oba imperia upadły, ich skarbce najpierw zostały opróżnione, złoto sprzedane lub zrabowane. Historia się powtarza. Podczas gdy Putin twierdzi, że przywrócił Wielką Rosję, w rzeczywistości sprowadza ją do najbardziej bezbronnej, kruchej i zubożałej formy, jaką kiedykolwiek widziała historia. Przeniesienie strategicznych rezerw Rosji do kieszeni oligarchów poprzez wewnętrzną sprzedaż jest najjaśniejszym dowodem na to, że Kreml nie jest teraz zarządzany z myślą o państwie, lecz z mentalnością organizacji przestępczej. Państwo może pożyczać, aby wygrać wojnę, ale nie plądruje własnej egzystencjalnej gwarancji, swojego złota, aby wygrać wojnę. Jeśli tak się dzieje, wojna jest już przegrana, a przywództwo jedynie finansuje swój bilet wyjścia. Złoto, dziedzictwo tysięcy lat, potęga imperiów, a dziś marzenie topniejące w rękach Władimira Putina. Każdy gram złota opuszczający rosyjskie skarbce państwowe to nie tylko strata ekonomiczna, to kawałek wyrwany z suwerenności Rosji. Putin ryzykuje narodowym bogactwem zgromadzonym przez pokolenia Rosjan na stole kasyna, aby przedłużyć swoje życie polityczne o kilka miesięcy, może rok. A przy tym stole zawsze wygrywa kasyno, ale to kasyno nie jest już na Kremlu.
Podczas gdy oligarchowie zabierają swoje złoto i planują ucieczkę, dla rosyjskiego narodu pozostaje tylko jedna rzeczywistość: bankrutujące państwo, bezwartościowa waluta i skradziona przyszłość. Otwarcie tych skarbców złota w listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku to w rzeczywistości moment, w którym Kreml podnosi białą flagę, ponieważ gdy przywódca zaczyna sprzedawać rodowe srebra, koniec drogi jest bliski. Przekaz jest jasny, Rosja jest bankrutem, ogłoszenie tego zajmie im tylko trochę czasu. Jakie są twoje przemyślenia na ten temat? Podziel się nimi w komentarzach. Aby być na bieżąco z nowymi filmami, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Dziękujemy, że nas wybrałeś. Dziękujemy, że nas wybrałeś. Dziękujemy.